Siema widzowie, dzisiaj będziemy jeść Happy Meala. Wiem. Dobra. Najpierw oczywiście soczek jabłkowy. Jeszcze. Teraz coś na Happy Meala. Dobra, co pierwsze?
Halo?
Zabawka. Dobra, zabawka.
No w maku teraz stoję, a co?
Ciekawe, co mi się trafiło.
Jo?
Trafiło mi się.
Ale co, że pik pik nie zrobiłem?
Uwaga.
Bo nie byliśmy obok.
Kurczę. O, dobra.
No dobra, no chyba to nic nie walnie, co?
Co to będzie? Zgadnijcie.
No to wciśnij, no.
No i to jest to.
Dobra.
Dobra. Jest git. I teraz frytka.
Nic nie zrobią chyba.
Gorące.
No.
Ale dobra.
No, dobra, dzięki. Ja, a za ile rusz... Dobra, no.
Będzie pani Danka. Idziemy. Było dobre. Czas na najlepszą na
Nie. Nie, to tylko pół godziny będziemy.
hamburgera.
A ty włosy.
Żyłem.
Ej, nie, zatrzymaj się.